Brother M F C osiemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt D W to wielofunkcyjny kombajn, który sprawdzi się zarówno w małych, jak i średnich firmach. Dzięki niemu można wygodnie drukować, kopiować, skanować dwustronne dokumenty, a także sporo zaoszczędzimy na papierze. To, co od razu przykuwa wzrok przyszłych użytkowników Brothera, to dotykowy, pięciocalowy, kolorowy wyświetlacz, który pozwala na wygodne sterowanie urządzeniem. Wyświetlane na nim komunikaty i obrazy są czytelne, a menu intuicyjne, co docenią mniej zaawansowani użytkownicy. Skanowanie dokumentu, kopiowanie stron czy wysyłanie faksu jest bardzo proste. To ważna zaleta, gdyż w biurach drukarki mają być przede wszystkim funkcjonalne i proste w obsłudze. Wymiana tonera drukarki, choć dla wielu osób wydaje się skomplikowaną czynnością, w przypadku tego urządzenia jest banalnie prosta. Toner w zależności od wersji wystarcza na druk trzech tysięcy, ośmiu tysięcy, a nawet dwunastu tysięcy stron. Te liczby robią wrażenie, ale pamiętajmy, że Brother M F C osiemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt D W to profesjonalne urządzenie biurowe, które zaprojektowane jest do drukowania nawet stu tysięcy stron w miesiącu. Sprawdziliśmy ceny materiałów eksploatacyjnych i toner Brother T N trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt wystarczający na wydrukowanie dwunastu tysięcy stron kupimy za około pięćset do sześciuset złotych. Brother M F C osiemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt D W umożliwia pracę w sieci przewodowej, bezprzewodowej oraz bezpośrednie drukowanie i skanowanie z wykorzystaniem interfejsu U S B, do którego możemy podłączyć na przykład zewnętrzny dysk. Dla wygody użytkowników pełnowymiarowe gniazdo U S B dwa zero do podłączania zewnętrznych nośników umieszczono z przodu obudowy. Prędkość druku wynosi czterdzieści stron na minutę. Urządzenie w ścisłej czołówce wśród biurowych kombajnów wielofunkcyjnych. Skaner oferuje równie dobre parametry, rozdzielczość tysiąc dwieście D P I i możliwość skanowania na przykład bezpośrednio do pamięci U S B, do serwera pocztowego czy konta F T P. Brother M F C osiemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt D W w trybie czuwania pobiera niecałe dziesięć watów energii, a podczas drukowania pobór ten wzrasta do siedmiuset watów. Po zakończeniu pracy urządzenie po kilkunastu sekundach automatycznie wyłącza wyświetlacz, a po pewnym czasie przechodzi w stan głębokiego uśpienia, nie zużywając prawie w ogóle energii. W testach wydajnościowych Brother uzyskuje prędkość trzydzieści jeden stron na minutę podczas wydruku dokumentu tekstowego i standardowych ustawieniach. Prędkość ta wzrasta do czterdziestu stron na minutę przy drukowaniu z niższą rozdzielczością. Brother M F C osiemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćdziesiąt D W kosztuje niecałe trzy tysiące złotych, za to eksploatacja jest wyjątkowo tania. Koszt wydruku strony to około pięć groszy, a można go zmniejszyć, stosując większy toner lub włączając funkcję jego oszczędzania, a możliwości urządzenia idealnie dostosowane są do użytku biurowego.